Witam na kanale. Dawno nic nie było. A pod filmami pojawiło się trochę pytań, więc dzisiaj chciałem część z nich rozwiać, przynajmniej te, na które nie odpowiedziałem. Tu mamy nasz wykres roku pracy instalacji dwa tysiące dwudziestego drugiego i chciałem pokazać, tam się pojawiły pytania, czy tej wody starcza, czy nie starcza, czy coś się z tym dzieje. Ogólnie wody starcza. Co prawda ja mam mały boiler, bo raptem sto pięćdziesiąt litrów, więc jest to za mało do magazynowania wody, a jest sześć osób, więc jednak to zużycie jest dość duże. Co prawda ja się wspomagam y, piecem przy dogrzewaniu tej wody, więc nie jest to jakaś tam tragedia, ale no fajnie by było mieć w końcu to zrobione. Także tak, tu mamy wykresy temperatur, które są w bojlerze. Tu mamy akurat cały, cały rok, jak to wyglądało. I tutaj od razu widać, że ten styczeń, luty, ale to i tak dla fotowoltaiki, i tak jak dla fotowoltaiki, tak i dla grzania bojlera fotowoltaiką jest w ten sam sposób. Czyli styczeń, luty to jest takie martwe miesiące, później listopad, grudzień tak samo. Cała reszta roku jest ok. Ta czerwona kreska troszeczkę na prośbę pewnego widza, czy tej wody starcza, czy nie, jest mniej więcej na czterdziestu stopniach, tak. Wiadomo, że każdy ma troszeczkę inny komfort tej cieplny kąpania się. Ja, ja, ja lubię w chłodniejszej wodzie po prostu się kąpać, a moja żona nie ma szans. Także wracając do naszych wykresów, tu mamy styczeń. Jak, jak widać, no, produkcji praktycznie żadnej nie ma, tutaj jakieś tam pojedyncze skoki. Każda taka szpilka, pik, jak to, jak zwał, tak zwał, to jest po prostu nagrzanie wody od powiedzmy tam temperatury, tutaj akurat od dwudziestu tam sześciu stopni do sześćdziesięciu pięciu prawie i wykorzystanie wody. Także no, tak to u mnie wygląda. Przy większym bojlerze na pewno byłoby mniejszy ten spadek, a tutaj jest tak, że po prostu te sto pięćdziesiąt litrów się wykorzystuje codziennie.
Produkcja w styczniu czterdzieści trzy kilowatogodziny, średnia tam jeden przecinek trzy kilowata, kilowatogodziny na dobę, więc widać, jak to było. Luty wcale nie lepiej, ale już te kilka dni tutaj widać, że są użyte, tak? dziewięćdziesiąt jeden kilowatów wrzucone ze słońca do bojlera, dwa dziewięć średnia. Marzec. W marcu, jak widać, już prawie calutki miesiąc jest używana tylko woda z bojlera. Zakres temperatur jest do osiemdziesięciu stopni na bojlerze praktycznie codziennie. Tutaj widać jakieś trzy dni, tu kolejne trzy dni, które gdzieś ta pogoda się popsuła i tego słońca nie było, więc niestety wykorzystanie bojlera do zera i później już tylko swobodne ostygnięcie. Znaczy swobodne ostygnięcie, no po prostu sterownik, yy, był włączony piec, żeby to dogrzać tą wodę. I później do końca miesiąca cały czas mamy ciepłą wodę. Produkcja dwieście kilowatów, kilowatogodzin na miesiąc, co nam daje sześć przecinek sześć kilowata na dobę. Kwiecień. No, w kwietniu troszeczkę tej niepogody było, to widać od razu po wykresie, ale przez większość czasu korzystane było z, tylko i wyłącznie z bojlera, także i wody z słońca. Także mamy sto dziewięćdziesiąt pięć kilowatogodzin produkcji i średnią na poziomie sześć przecinek dwa kilowatogodziny na dobę. Maj wygląda podobnie, dwieście pięćdziesiąt jeden kilowatogodzin wyprodukowane i wrzucone do bojlera, osiem przecinek trzy kilowatogodziny średnia. Czerwiec, jak widać, calutki czerwiec mieliśmy cały czas tylko i wyłącznie wodę z bojlera. Tutaj to nie jest sugerowanie się, że, że zabrakło tej wody, tylko po prostu był bojler wykorzystany aż do dwudziestu jeden stopni, także praktycznie następnego dnia od dwudziestu jeden stopni woda była nagrzana do osiemdziesięciu. Także jak widać, wszystko jest powyżej tych czterdziestu stopni cały czas. Tutaj nawet widać, że jakieś mniejsze zużycie wody było.
Ale to będzie jeszcze fajnie w jednym miesiącu, w lipcu, w lipcu albo w sierpniu będzie fajnie pokazane, kiedy jest małe zużycie wody. Produkcja dwieście trzydzieści cztery kilowatogodziny, średnia siedem i pół kilowatogodziny na dobę. Lipiec, o, to jest lipiec, to właśnie o to, o czym mówiłem. W lipcu tutaj mamy dziurę, ale to gdzieś Wi-Fi zaginęło. Także cały lipiec znowu mamy wszystko tylko i wyłącznie boiler. Cały czas woda nagrzana do osiemdziesięciu stopni w bojlerze, także nie ma problemu. I tu jest właśnie ten moment, który, o którym mówiłem wcześniej, że jeśli jest mniejsze zużycie wody, to ten boiler nawet nie zdąży dobrze ostygnąć. I tu widać, cztery osoby z domu wyjechały i od razu widać, jaka jest różnica w pikach, tak? Ten boiler na dwie osoby zużycie było między, tu jest osiemdziesiąt stopni, a najniższa temperatura, jaka była w bojlerze, to jest pięćdziesiąt osiem stopni. Mniej więcej, no pięćdziesiąt powiedzmy, no pięćdziesiąt trzy tu jest na dole, tutaj pięćdziesiąt pięć, tak? Czyli ten boiler nawet nie zdążył się dobrze yy, ochłodzić dla dwóch osób. Także nawet tak mały boiler na dwie osoby spokojnie sobie daje radę, nie ma problemu. No i widać od razu powrót reszty ekipy i już od razu boiler wyjechany do trzydziestu stopni, także co prawda na drugi dzień od razu z powrotem wróciło grzanie, więc słoneczko świeciło, więc nie ma problemu. Produkcja to jest dwieście siedem kilowatogodzin i sześć osiem kilowatogodziny średnia. Sierpień podobnie. Cały czas jest e, wszystko powyżej e, wszystko powyżej czterdziestu stopni, także cały czas mamy prawie osiemdziesiąt w bojlerze i cały czas wykorzystujemy. Każdy jest grzanie, nagrzewa się woda i, i ją wykorzystuje. Produkcja dwieście dwadzieścia osiem kilowatogodzin, średnia siedem trzy. Wrzesień podobnie, cały czas jest ciepła woda. Tutaj mieliśmy jakieś ze cztery pięć dni, gdzie trzeba było piec uruchomić i po prostu dogrzać tą wodę, no ale to sto czterdzieści cztery kilowatogodziny, cztery osiem kilowata na dobę średnia, także nie jest źle.
Październik, no i tutaj już zaczynamy coraz słabiej, bo już tej produkcji było tylko sto trzydzieści kilowatogodzin, po cztery kilowaty średnia dzienna i no widać już te dziury, dziury wykorzystane i, i temperatura w bojlerze, która już nie przekraczała tych czterdziestu stopni. No to widać, no ale jeszcze, jeszcze parę dni można było sobie spokojnie pociągnąć na tym bojlerku. Już częściowo tam woda była dogrzewana też z pieca. Listopad. No w listopadzie mamy pięćdziesiąt trzy kilowatogodziny, prawie dwa kilowaty dziennie, no ale to niestety już po wykresie temperatury widać, że pierwsze tam cztery dni, pięć było, była używana ta woda, później już pogody nie ma i tyle. Grudzień, no grudzień jak grudzień, dwadzieścia cztery kilowaty. No ale tutaj końcówka grudnia gdzieś tylko się załapała na, na jakieś używanie. Także tak to wygląda u mnie. Myślę, że paru osobom rozwiałem wątpliwości i, i zastanawianie się, czy to działa, czy to nie działa, czy ten... Jak widzicie, działa. Można sobie z tym spokojnie poradzić, tylko mówię, no trzeba troszeczkę wcześniej sobie już przyjąć coś tam, założenie, że po prostu jeśli się ma duże zużycie wody, no to tak będzie to wyglą-, tak będzie wyglądał wykres. No chyba, że spłaszczymy sobie ten wykres, nie wiem, stosując większy boiler czy, czy bufor ciepła i wtedy to sobie dogrzewać po prostu. Opcji jest dużo. Te kilowatogodziny, które tutaj widzicie, to jest, to są zliczone przez sterownik, czyli te dwieście kilowatogodzin to, instala-, to sterownik wrzucił do bojlera, a w momencie, kiedy nagrzeje się woda do osiemdziesięciu stopni, to sterownik się wyłącza i po prostu reszta energii, którą mam, którą panele produkują, no to niestety gdzieś tam umyka. Tu zrobimy, a nie wiem, może się uda jakiś dzień złapać, który, w którym były jakieś takie wyższe te temperatury. I no, może tu coś spróbujemy zrobić. Chciałem Wam pokazać jeszcze, jak to wygląda na takim dobowym. Tu jest osiemdziesiąt i pół stopnia.
Na dobowym wykresie, od kiedy, o której godzinie startuje sterownik, o której się wyłącza i jak się po prostu rozkłada woda. O, tu jest na przykład coś, dobra. To sobie zobaczmy tutaj, to akurat jest czerwiec. Akurat czerwiec dwa tysiące dwudziesty drugi trafiliśmy, no dobra. No ale widać od razu jak, jak, jak to wygląda, tak? Tu jest druga, trzecia, czwarta w nocy, piąta rano. Mamy dwadzieścia dziewięć stopni w bojlerze. Tak naprawdę od piątej rano już sterownik zaczął sobie pracować, bo widać, że już ta krzywa wchodzi do góry. Koło siódmej dziesięć, już tam trzydzieści, prawie pięć stopni jest i widać zachwiania na tym, to już jakieś zużycie wody poszło. No i później sobie cały czas grzeje, grzeje, grzeje od, do godziny dwunastej pięćdziesiąt. Tu osiągamy maksymalną temperaturę. No i sterownik już się zatrzymuje i teraz no to wszystkie takie ten to są i zużycia wody, i stygnięcie. <clears throat> I sterownik w tym czasie sobie po prostu, y, czeka, żeby dogrzać tą wodę i właśnie sobie zepsuliśmy. No i później tam od którejś godziny znowu jest spadek tej temperatury, ona idzie ostro w dół, bo, bo po prostu tu wróć. O, i tak wygląda spadek temperatury. Po prostu tu było nagrzane do osiemdziesięciu tamtych stopni. Sterownik czekał, jakieś zużycie było z automatu, jak mu spadła temperatura, to sobie dogrzał i później z powrotem dogrzał o godzinie szesnastej. Z powrotem była woda dogrzana do osiemdziesięciu stopni. No i od godziny szesnastej zużycie wody cały czas widać do godziny dwudziestej drugiej. O godzinie dwudziestej drugiej jeszcze w bojlerze jest dwadzieścia trzy stopnie. I później znowu od godziny szóstej rano już się zaczyna z powrotem grzanie wody i idzie do tych osiemdziesięciu stopni. Także no, to jest taki właśnie pik, to tutaj widać te piki, a tutaj jest na takim dokładniejszym, już widać, że to w miarę gładko wygląda. No ale tak wygląda właśnie grzanie, tak? Czyli bierze, grzeje, zużywa i tyle. Także myślę, że paru osobom pomogłem i widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się.